Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest pan dr Krzysztof Stawiarski, specjalista w dziedzinie pediatrii, pracujący jako lekarz rodzinny. Zaprosiłam pana doktora, żeby wyjaśnił nam kilka kwestii dotyczących wrastania paznokci u dzieci. Panie doktorze, czy w swojej długoletniej praktyce zawodowej spotkał się pan kiedyś z problemem wrastania paznokci u dzieci?
Witam Państwa. Oczywiście, w swojej blisko 35 lat trwającej praktyce zawodowej niejednokrotnie stykałem się z problemem wrastających paznokci. Mogę powiedzieć, że nie jest to problem, który powstał od wczoraj.
Panie doktorze, a czy może pan nam wyjaśnić, czym tak naprawdę jest wrastanie paznokcia?
Tak naprawdę wrastanie paznokcia to nic innego jak uszkodzenie wału paznokcia przez stale rosnącą płytkę paznokciową. Na początku dochodzi do uszkodzenia wału paznokciowego, powstaje zaczerwienienie, obrzęk. Ponieważ stopy są wilgotne, istnieje wysokie ryzyko i co się najczęściej zdarza, dochodzi do zakażenia bakteriami ropotwórczymi. Powstaje wtedy miejscowy stan zapalny, zwany zanokcicą. Organizm, chcąc oddzielić ostrą płytkę wału paznokciowego, zaczyna wytwarzać ziarninę, tak zwane dzikie mięso. Jest to obronna reakcja organizmu na ten stan, czyli to wrastanie paznokcia.
Panie doktorze, pan jako specjalista pediatra leczy dzieci od urodzenia do 18 roku życia. W jakim wieku mamy do czynienia z wrastaniem paznokci u dzieci i których palców najczęściej to dotyczy?
Wrastanie paznokcia dotyczy najczęściej pierwszego palca u stopy, zwanego potocznie paluchem. Może dotyczyć też innych palców. Zacząć może się już od urodzenia, szczególnie u wcześniaków, co związane jest z niedorozwojem płytki paznokciowej. Na szczęście u wcześniaków w miarę dojrzewania ten stan mija samoistnie.
Panie doktorze, a spotkał się pan z innymi powodami wrastania paznokci u dzieci?
Oczywiście. Proszę Państwa, najczęstszą przyczyną wrastania paznokci u niemowląt i u małych dzieci jest nieprawidłowe obcinanie paznokci przez rodziców. Rodzice w trosce o to, by niemowlęta lub małe dzieci nie zawadzały brzegami paznokci o ubranie, czy też aby nie porysowały się, obcinają zbyt krótko i na okrągło płytkę paznokciową. To powoduje, że wał paznokciowy nachodzi na brzeg na okrągło obciętego paznokcia Ten paznokieć rosnąc uszkadza wał paznokciowy. To zjawisko nazywa się wrastaniem paznokci.
Panie doktorze, a co ze starszymi dziećmi? Czy u nich również może dochodzić do wrastania paznokci?
Przyczyną wrastania paznokci u małych i starszych dzieci bywają również uwarunkowania genetyczne, zabawy oraz uprawianie sportu, czyli urazy mechaniczne. Małe dzieci, niemowlęta, często lubią wkładać paluch do ust, co powoduje uszkadzanie delikatnej płytki paznokciowej, macerację wału paznokciowego z następowym wrastaniem paznokci. Dzieci starsze, uczące, czyli niemowlęta, dzieci starsze uczące się chodzić, także mogą uszkadzać płytkę paznokciową. U dzieci starszych, uprawiających sporty, szczególnie kontaktowe, może dochodzić do uszkodzenia płytki paznokciowej z powodów urazów mechanicznych. Dlatego zarówno u małych, jak i u starszych dzieci tak ważne jest prawidłowe obuwie, które zapobiega uszkodzeniu paznokci.
Prawidłowe to znaczy jakie?
Dzieci mają delikatne i kruche paznokcie. Zbyt małe obuwie doprowadza do zgniatania i deformowania płytki paznokciowej, co może być przyczyną wrastania. Natomiast obuwie kupowane na wyrost także sprzyja powstawaniu urazom mechanicznym płytki paznokciowej. Mali sportowcy natomiast powinni mieć obuwie idealnie dopasowane do rodzaju sportu uprawianego przez nich.
Panie doktorze, a jak już w gabinecie pojawili się mali pacjenci wraz z rodzicami z problemem wrastających paznokci, jakie metody leczenia stosowane były kiedyś, a jakie są stosowane dzisiaj?
Proszę Państwa, zasadniczo do tej pory jedyną metodą leczenia wrastających paznokci była inwazyjna metoda chirurgiczna. Polegała najczęściej na usuwaniu części płytki paznokcia i części wału paznokciowego, co niejednokrotnie wiązało się z koniecznością zastosowania antybiotyków. Na szczęście teraz, wraz z rozwojem nowej, dynamicznej dziedziny nauki podologii, pojawiły się nowe, nieinwazyjne metody leczenia wrastających paznokci. W związku z tym pacjentów z problemem wrastających paznokci w pierwszej kolejności kieruję do podologa.
Metodą leczenia wrastających paznokci u dzieci u podologa jest metoda tamponady, czyli wkładania, aplikowania kawałka włókniny pod paznokieć. Pamiętajmy, że paznokieć małego pacjenta, jak pan doktor powiedział, jest bardzo delikatny. W związku z tym szybko dochodzi do podniesienia paznokcia i oddzielenia go od wału okołopaznokciowego.
Poinstruowani rodzice powinni kontynuować taką metodę w domu. Czy istnieje jakieś podobieństwo według Pana wizyty pacjenta u podologa do wizyty lekarskiej?
Oczywiście, drodzy Państwo, wieloletnie doświadczenie zawodowe nauczyło mnie, że konsultacja lekarska rozpoczyna się w gabinecie. Natomiast leczenie kontynuowane jest przez rodzica. Jakość i wynik tego leczenia zależy od rodzica.
Panie doktorze, rolą każdego lekarza jest leczyć oraz zapobiegać. Co pan doktor proponuje w profilaktyce wrastających paznokci?
Niezmiernie ważna jest tutaj wiedza i rola rodziców. Od samego początku rodzice powinni obcinać paznokcie na wprost, bez wycinania kantów oraz skórek. Ważne jest także, aby tę umiejętność oraz wiedzę na ten temat przekazywali swoim pociechom, aby one w przyszłości nie wynosiły z domu złych nawyków, żeby problem wrastających paznokci nie dotyczył ich jako dorosłych oraz ich dzieci.
Dziękuję, panie doktorze, za rozmowę. Było mi niezmiernie miło, że wyjaśnił pan nam kwestie dotyczące wrastania paznokci u dzieci. Moim i państwa gościem był pan doktor specjalista pediatra Krzysztof Stawiarski.
Proszę Państwa, dziękuję za odwiedzenie Państwa w Waszych domach i chcę tylko powiedzieć na koniec, że problem wrastającego paznokcia, który może popsuć kilka dni dziecku i rodzicom, nie oznacza, że po zaopiekowaniu się przez specjalistę podologa nie zniknie i rodzice i dziecko nie będzie się cieszyło długie lata pięknymi, prawidłowymi paznokciami.
Dziękuję.